<clears throat> Witam serdecznie wszystkich. Chciałam dzisiaj zająć się takim problemem dogmatycznym i spróbować odpowiedzieć na pytanie, co stało się z ludzką naturą Jezusa po Wniebowstąpieniu. Żeby rozważać ten temat, spróbujmy najpierw sobie ustalić pewne, czy tam przypomnieć pe-, pe-, pewne rzeczy. I to jest to, co musimy wiedzieć, to to, że natura jest czymś innym niż osoba. Natura jest bytem, a osoba nie jest bytem. Gdyby osoba była bytem, to mielibyśmy trzech bogów, a mamy jednego, tak? I natura jest właśnie tym, co czyni, że dany byt jest tym, czym jest. I Bóg jest jeden, dlatego że ma jedną naturę i trzy osoby boskie. Co jeszcze nam jest potrzebne, żeby wiedzieć o Bogu? Otóż potrzebne nam wiedzieć to, że Bóg jest bytem prostym. Co to znaczy byt prosty? I tylko, i tylko Bóg jest bytem prostym, nie ma innego bytu prostego. Bóg jest bytem prostym, to znaczy, że nie rozpada się na żadne elementy, nie składa się z żadnych elementów, dlatego ma jedną naturę, tak? Jedną naturę boską, trzy osoby, które nie są bytami. Czym jest osoba? Nie będziemy się tym zajmować, bo to by trzeba było tutaj użyć definicji prozopoicznej, a ta ogrom czasu by nam tutaj zajęła. Tylko ustalamy, że tak jest. I teraz co jeszcze jest ważne? Ważne jest jeszcze to, że Bóg nie jest ani mężczyzną, ani kobietą i o tym nam mówi katechizm Kościoła katolickiego, kanon trzysta siedemdziesiąt chyba, a to można sobie sprawdzić, ale nie jestem pewna, chyba trzysta siedemdziesiąt. Teraz no, takie działania sobie zrobimy, takie quasi-matematyczne, czyli mamy tak, trzy osoby, albo od natury zaczniemy. Jedna natura plus trzy osoby równa się Bóg. Dwie natury plus jedna osoba równa się Jezus Chrystus. Jedna osoba i jedna natura równa się człowiek. I jedna natura plus zero osób to może być y, na przykład żaba. Y, I teraz y, osoby w Bogu to, to, to są zupełnie inne osoby, tak? To, to nie są jakby sposoby prze-, działania tej, tej natury. Nie, to po prostu są inne osoby. I teraz czym one się różnią? One się różnią relacjami, tak to mówi święty Augustyn w De Trinitate. I nazwy tych osób określają te relacje, czyli Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, tak? Bóg Ojciec rodzi Syna, zradza czy zrodził Syna. Ojcowie nie rodzą, tak? Dlatego też nie ma analogii między nazwą tych osób, to jest antropomorficzny język, a, a nie ma analogii między Ojcem Niebieskim, Bogiem Ojcem, a Ojcem Ziemskim. Jeśli ktoś mówi, że takie rzeczy nieraz słyszę, że jaka wizja Ojca Ziemskiego, taka będzie, taka będzie koncepcja Boga. No to, to znaczy, że ten ktoś, kto tak uczy, to, to, to zupełnie nie wie, o co chodzi i w jakiej religii chyba jest, tak? I o tym, że to są, że to są, że, że nie ma tej analogii, o tym mówi Jan Paweł drugi już w Mulieris Dignitatem, punkt ósmy, i ja bym chciała to zacytować, żeby to wybrzmiało. A więc mamy tak. Ta właściwość biblijnego języka, jego antropomorficzny sposób mówienia o Bogu wskazuje także pośrednio na tajemnicę odwiecznego rodzenia, które należy do wewnętrznego życia Boga. Jednakże to rodzenie samo w sobie nie posiada cech ani męskich, ani kobiecych, jest całkowicie boskiej natury. Jest najdoskonalej duchowe, albowiem Bóg jest duchem. Nie posiada żadnych cech właściwych ciału ani kobiecych, ani męskich. Również więc i ojcostwo w Bogu jest na wskroś Boże, wolne od cielesnej charakterystyki męskiej, jaka jest właściwa dla mm, ludzkiego ojcostwa. I ostatnio gdzieś przeczytałam, ktoś zadał takie pytanie, czy Bóg gniewa się po męsku. No to ja nie będę tego komentować. Teraz myślę, że tyle o Bogu. A teraz przejdźmy do, mm, do człowieka. Człowiek, jak zostaje poczęty, bo co to znaczy poczęcie? W momencie poczęcia pojawia się natura ludzka, płci męskiej lub żeńskiej. Tej naturze ludzkiej, płci męskiej lub żeńskiej, przyporządkowana jest od razu osoba męska lub żeńska. Więc my jak się pojawiamy na, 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 na tym łespadole, to od razu jesteśmy osobami męskimi albo żeńskimi. A Bóg tak nie ma, aniołowie też tak nie mają, bo anioł to jest osoba anielska, a Bóg to jest osoba Boża, nie męska i nie żeńska. A jak to mówi katechizm Kościoła katolickiego. I teraz do tego za chwilę wrócimy. I teraz przejdziemy do Jezusa Chrystusa. Było wiele herezji dotyczących chrystologicznych na początku wieków. My się nie będziemy tym zajmować, bo tym zajmowały się pierwsze sobory, cztery, a my czwartym zajrzymy do czwartego soboru. I teraz ja tylko chcę zaznaczyć, że te herezje dotyczyły bytowania Jezusa na ziemi, tak? Na ziemi. I teraz przejdziemy do Soboru Chalcedońskiego.
Ja, ja się tutaj posłużę, ja się tu posłużę tym Soborem Chalcedońskim. Teraz to z czterysta pięćdziesiątego pierwszego roku i Sobór Chalcedoński uznał, że należy wyznawać, iż Jezus Chrystus, będąc jedną osobą, posiada dwie natury, boską i ludzką. To się nazywa diofizytyzm w przeciwieństwie do monofizytyzmu. A ich zjednoczenie dokonało się, i teraz w jaki sposób? Bez zmiany natur. A więc jak te natury się ze sobą zjednoczyły, to boska została w pełni boską bez jakiegoś pierwiastka ludzkiego, a natura ludzka w pełni ludzką bez jakiegoś pierwiastka żeńskiego. Więc natura ludzka Chrystusa nie była naturą boską, tak? Nie była Bogiem. Bez pomieszania, to znaczy, że dwie natury ludzkie, te, przepraszam, że natura ludzka i natura Chrystusa nie zmieszały się w taki sposób, że powstała jakaś trzecia y, natura bosko-ludzka. Dlatego nie można powiedzieć, to o czym się ostatnio słyszy, że Bóg przyjął nawet w przenośni kod D N A ludzkie. Nie, bo Bóg jest Bogiem, natura ludzka jest naturą ludzką, a natura ludzka, boska jest boską. Tutaj to, co zjednoczyło te dwie natury, to jest, to jest osoba Jezusa. Dalej, bez rozłączenia. Tu właśnie chodzi o to, co ja już powiedziałam, że kiedy począł się Jezus, czyli ta na, przybrał tą naturę ludzką, to nie pojawiła się osoba męska, męska, tak? Tej osobie ludzkiej nie została przyporządkowana osoba męska, tylko boska, bo ta, bo to się nazywa unia hipostatyczna, tak? Ta osoba zjednoczyła te dwie natury w taki sposób, jak powiedziałam. I, i dalej, bez, bez rozłączenia. Yy, wcześniej to bez rozdzielenia miało być w razie czego, a nie wiem, co powiedziałam, a teraz jest bez, yy, bez rozłączenia. To znaczy, przeczytam, że po wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa natura ludzka nie odłączyła się od boskiej. Tak więc Jezus Chrystus również po wniebowstąpieniu pozostał w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. I teraz y, wydawałoby się, że to jest koniec. Tylko jak y, y, zrozumieć to, że Bóg, który jest bytem prostym, więc nie może się składać z dwóch natur, nagle y, ten Jezus, który, y, który wstąpił, y, siedzi po prawicy Boga Ojca, jest nadal ma naturę ludzką, oczywiście zmartwychwstało. I tutaj tradycja galilejska w Piśmie Świętym właśnie chciałaby patrzeć tak prosto, że Jezus zmartwychwstał Chodził, jadł i tak dalej i wstąpił do nieba i tu się nic nie zmieniło, tak? Tutaj odebrał chwałę i tam poszedł do nieba, no i tam sobie siedzi, nie wiadomo jak to wszystko ugryźć. Oczywiście tradycja jerozolimska już tak takiego czegoś nie ma. I była nawet taka nota złożona do Soboru Watykańskiego drugiego, żeby ten okres Jezusa od zmartwychwstania potraktować tak samo jak, jak już po wniebowstąpieniu, żeby to był jeden okres. Tymczasem Sobór się nie zgodził na to, nie przyjął tego i uznał, że Sobór Watykański drugi, tak, i uznał, że ten czas, kiedy Jezus po zmartwychwstaniu był na ziemi, jest dalej eklezjotwórczy. To dalej jest jeszcze obecność Chrystusa w tym dziele zbawczym w, w tej historii ludzkiej. Nadal to jest. I odebrał tu jakąś chwałę. Natomiast jak wstąpił do nieba, to jest jakiś drugi stopień chwały. I teraz my sobie myślimy tak, co, co to znaczy, że siedzi po prawicy Ojca? My sobie wyobrażamy, że prawica to jest takie coś, że jak tu jest tron, że no ja siedzę na tronie na przykład, to tu obok jest jakaś prawica, jakaś prawa ręka. To, <clears throat> to tak nie jest, bo tą, tą prawicą, tak, to, to, tak, tak, tą prawicą, to zasiadanie po prawicy Ojca to jest po prostu, to jest po prostu mm, wspólnota tronu, tak? To jest wspólnota tronu. I teraz, no to jak to się stało? Co się stało z tą naturą ludzką, jeśli ona pozostała, a y, nie może wchodzić w skład Trójcy Świętej, a jednocześnie jakoś wchodzi, y, no to jak to jest? I teraz zobaczymy sobie nasze zmartwychwstanie. Jeszcze się nikomu nie udało zmartwychwstać, tak? Ale jak to, jak to będzie? Katechizm Kościoła Katolickiego, tysiąc trzeci kanon, pisze: wierzący zjednoczeni przez chrzest z Chrystusem uczestniczą już w sposób rzeczywisty w niebiańskim, w niebiańskim życiu Chrystusa zmartwychwstałego. Filipian trzy dwadzieścia. Ale to życie pozostaje ukryte z Chrystusem w Bogu. Kolosan trzy trzy. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Efezjan dwa sześć. Karmieni Jego ciałem w Eucharystii należymy już do ciała Chrystusa, gdy zmartwychwstaniemy w dniu ostatecznym. Razem z Nim ukażemy się w chwale. Kolosan trzy cztery. A więc my po zmartwychwstaniu też będziemy uczestniczyć w Trójcy Świętej, w życiu Trójcy Świętej w taki sposób, w jaki uczestniczy Jezus zmartwychwstały. Tak? Ta natura ludzka Chrystusa, można powiedzieć, że została ubóstwiona, ale nie stała się Bogiem. Tak? Ona została ubóstwiona w ten sposób, że bierze udział w życiu ziemskim. My tak samo, każdy z nas tak samo będzie brał udział w tym życiu ziemskim na wzór Chrystusa.
Dlatego tutaj taka, taka trudność jest, ona wynika nie tylko z tego, czy my coś wiemy, czy nie wiemy, ale z naszego języka, bo nasz język przystosowany jest do opisywania rzeczywistości, rzeczywistości stworzonej. No a my chcemy opisać jakąś tajemnicę Bożą i to y, nieprecyzyjność języka i brak y, jakichś y, percepcji intelektualnych, y, tak, nie, nie pozwala nam wejść w tą tajemnicę y, tak do końca. W każdym razie y, nie możemy mówić, że y, me, na przykład mężczyzna jest jak Bóg, tak? Nie, bo ta natura ludzka Chrystusa, ona nie weszła, nie weszła w, w skład Trójcy Świętej w sposób substancjalny, tak? Te, te natury się nie połączyły, jak mówi Sobór Chalcedoński. One dalej są rozdzielone, te natury. A my też zostaniemy zjednoczeni z Trójcą Świętą, ale też nie staniemy się bogami, tak? Można powiedzieć, że, że nasze, tak jak tutaj czytałam wcześniej, nasze życie będzie, dostąpimy tej chwały co Chrystus, tak? Ale nie staniemy się z bogami. To są takie czasami rzeczy, które się pozornie wykluczają. One tak naprawdę pokazują głębię tej tajemnicy. Można powiedzieć też, że będziemy wchłonięci, tak? Ale nie w taki sposób, jak monofizyci uważali, że natura boska wchłonęła ludzką i teraz już jest tylko jedna natura. Nie. My zostaniemy jakby wchłonięci, tak jak Jezus został wchłonięty w to życie Boże, tak? W to życie, życie Boże, to, w to osobowe życie Boże, tak? Zostaniemy jakby zjednoczeni. To, to chyba dzisiaj jest pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pogoda beznadziejna i tutaj można by jeszcze dużo mówić na ten temat, <clears throat> ale czas nas ogranicza. Myślę, że, że to pozwoli nam na jakieś głębsze spojrzenie na tę sprawę, żebyśmy nie mieszali tego, że, że teraz tam ta natura się jakby stała Bogiem, albo że Bóg jest, yy, yy, ma dwie natury, albo, albo nie wiadomo co. No to tak to nie wygląda. Yy, no to myślę, że na dzisiaj, na dzisiaj na tyle. Się nie potrafię wysłowić. Pozdrawiam.